Hej, cześć, witajcie moi drodzy widzowie. I dziś sobie zrecenzujemy zestaw o numerku katalogowym siedem jeden siedem siedem jeden Świątynia Kryształowego Królestwa. Zestaw od ósmego roku życia jest świetny. Naprawdę to jest zestaw ze sobą szesnastego Lego Ninjago Crystalize. Ma on bardzo fajne figurki, na przykład Zejna, Kaja, Cola Jaya, Kryształowego Króla i Nowego Wojownika. Naprawdę fajny. Ja mam Kryształowego Króla, ale z dwoma rękami, a teraz ma tu cztery. Naprawdę ciekawy zestaw. No to teraz się tył. Zobaczmy. No, no to teraz go otwórzmy. Dobra, miałem problem z otwieraniem, trochę pudełko się zniszczyło, ale to chyba nic. Jakby ja nie kolekcjonuję pudełek, ale okej. Mam tutaj sześć paczek, więc ja się biorę za składanie i widzimy się, jak złożę cały set. Okej, i złożyłem cały zestaw. Jest bardzo fajny, mega mi się podoba i każdemu teraz jakby go polecam. Najpierw zaczniemy sobie od minifigurek. Pierwszy to taki smoczek. Nie wiem, czy go można uznać za minifigurkę, ale ja go uznam. Taki tyci bardzo fajny. Kolejny to złoczyńca mm, kryształowy wojownik lub zemstonowy. Ja moje kryształowy, bardzo fajny na drugim na torsie i bardzo ciekawa minifigurka. Kolejny ze złoczyńców to sam kryształowy król. Ma on cztery ręce, w jego mechu miał dwie ręce. Ma jeszcze takie kryształowe miecze. I jak widzicie, to jest Overlord. Tak. No bardzo ciekawa i fajna figurka. Tu ma większe te rogi na masce. Kolejny to Zane. Bardzo ładna minifigurka. Na początku myślałam, że te ręce są takie krótki rękawek. Wiecie, na ramionczkę i to są takie te metalowe, ale one naprawdę. Okazało się, że to jest połączenie do stroi. Naprawdę to bardzo ładnie się kolorystycznie komponuje. Ma swoją zwykłą buzię i ma srebrną katanę. Kolejny to Cole. Cole ma takie dwie buźki. Wiecie, takie sobie podstawowe. Ma także jak Zane srebrną katanę i też ma bardzo ładne nadruki na torsie. Mega ogólnie też bardzo spoko minifigurka. Kolejny to Kai. Kai też ma białą, ma maskę z jedenastego sezonu, tylko to jest znaczek zamiast złotego biały. I też ma bardzo ładne nadruki na torsie i ma tę swoją podstawową minkę i katanę srebrną. Kolejny to Jay, który ma też swoje podstawowe minki, o taką i wiecie jaką dalej. Mamy srebrną katanę na ramiennik i też bardzo ładne nadruki na torsie. Ja na początku myślałem na zdjęciach pierwszych, że to nie ja, ale tam. Dobra, teraz samą budowlę. Mamy tu, mm, zacznijmy sobie od miejsc na złote bronie. Tu jest miejsce na shuriken lodu. Tu mamy miejsce na miecz ognia. Tu możemy zrobić kosę wstrząsu. I oczywiście no, prądu.
Tu możemy na przykład jakiegoś ninja strącić. To jest, są ogólnie dwie części, a więc teraz się bardziej tej przyjrzymy, a później tej. Tu są takie schodki, tu jest taka pułapka. No tak. Tu mamy takie ala parkour, żeby to zdobyć. Tu mamy takie wejście, tu mamy takie wielkie kryształy. Dwa i ogólnie bardzo ładnie to wygląda. Ale dobra. Oj, coś tu się odczepiło. Dobra. Ale teraz tak to wygląda. Coś pięknego, czyli główna budowla. Naprawdę ta góra wygląda przecudownie. Mam tu tron dla kryształowego króla. Mam tu do zdobycia kosy wstrząsu. Mamy nawet takie więzienie na ninja, w którym można kogoś zabić. Ja na początku myślałam, że to jest taki pojedynczych elementów zbudowane to, ale naprawdę to jest z takich od technika. No ogólnie bardzo ładnie, bardzo ładnie te kryształy w różnych miejscach, na przykład tu, się komponują. No możemy, tu jest ten tron jeszcze raz. Tu bardzo ładnie ta góra też wygląda. Dół też bardzo spoko. Tu mamy takie roślinki, ale teraz jeszcze obrócimy i tak to wygląda z tyłu. I tak, bardzo fajnie się składa to, to, ten zestaw. Ma on dokładnie sześć paczek. No i bardzo ciekawy zestaw. Jeszcze teraz sobie okiem spójrzcie. No, a więc jeden zestaw od skali jeden do dziesięciu oceniam dziesięć na dziesięć, prześwietna set, każdemu polecam. A więc ja się z wami żegnam, dajcie łapkę i subika. Pa, pa!